To to jest nasze pudełko po LOL Surprise, yy, które Ala sobie kupiła chyba na, na Dzień Dziecka. Yy, ja postanowiłam zachować wówczas to pudełko, żeby wykorzystać je yy, w ramach jakiegoś in-, innego projektu i yy, zauważyłam, że ma dwadzieścia pięć okienek to pudełko, w związku z tym świetnie się nadaje na kalendarz adwentowy. To będzie troszkę nietypowy kalendarz adwentowy, ponieważ standardowo kalendarze adwentowe mają dwadzieścia cztery okienka u nas, a tutaj są dwadzieścia, tu jest dwadzieścia pięć okienek, w związku z tym Ala będzie miała jeden prezent ekstra. Dobra, tu jest klapka, podoba mi się, że ta klapka ma taką, to była taka koperta zrywana. Ja tutaj też zrobię chyba kieszonkę i w tej kieszonce będę, będę umieszczała codziennie Ali jakąś informację, albo zadanie, albo jakąś taką fajną mądrość życiową, oczywiście dostosowaną do jej wieku. Dobra, pierwsze co, to nie podoba mi się kolor, chociaż wiadomo, że dzieciaki lubią lolki, ale jest to mało świąteczne pudełko i prezenty w środku też nie będą związane z lolkami, dlatego postanowiłam troszkę okleić ten kalendarz, troszkę go przerobić. Mam papier biały w gwiazdki, jeszcze mam taki brązowy w zielone listki. No i zobaczymy, co uda mi się z tego wyczarować. Zapraszam.